Rusty w Królestwie Zwierząt. Pies Rusty zwykł był chodzić rankiem do parku, gdzie hasał i bawił się z dziećmi. Dziś na przykład miał dużo uciechy, gdy bawił się balonikami, które dzieci przyniosły do ogrodu. Ale wkrótce Rusty zmęczył się i wrócił do domu na swój dywanik przed kominkiem i usnął. Śniło mu się, że znów jest w parku, że dzieci przyczepiły mu do obroży dużo kolorowych baloników i nagle... Baloniki uniosły pieska w górę, zanim mógł zorientować się, co się z nim dzieje. Gdy spojrzał w dół, skóra na nim ścierpła. Ziemia oddalała się coraz bardziej. Baloniki unosiły Rustiego coraz to dalej, ponad rzekami, jeziorami i wysokimi górami, aż znalazł się nad dziwnym lądem, a była to północna Afryka. Gdy przelatywał nad stepami, poczuł nagle, że baloniki zaczynają pękać. Jeden po drugim. Pac, pac. Zaczął teraz opadać coraz szybciej, już tchu nie mógł złapać. I wreszcie szczęśliwie wylądował z jednym tylko balonikiem na jakimś olbrzymim zwierzaku, a była to żyrafa. Spojrzała na pieska przyjaźnie, choć wielce zdziwiona. Wkrótce wokół żyrafy i Rustiego zgromadzili się mieszkańcy puszczy, tygrys i małpki, słoń, a nawet przypełzła jaszczurka. Zwierzęta przyglądały się Rustiemu z zaciekawieniem, bo pierwszy raz widziały takie stworzenie. A najbardziej zaniepokoił je balonik. Słoń Jumbo ostrożnie podszedł do pieska i delikatnie dotknął balonika trąbą. Piesek pomyślał sobie: jeść mi się chce. Jeśli im pokażę parę sztuczek, to może mi coś dadzą. Gdy tak tańczył pod drzewem, nagle bęc, olbrzymia kula spadła tuż przed pieskiem. Był to orzech kokosowy.
Simp, jedna z bardziej utalentowanych małpek, podskoczyła do orzecha, rozłupała go i rzekła: Pij, to mleko kokosowe. Rusty polizał kilka razy i przekonał się, że jest bardzo smaczne i zaczął pić łapczywie, a tymczasem Simp wypijała mleko z drugiej połówki. Słońce podnosiło się zza lasu coraz to wyżej. Robiło się niezwykle gorąco. Rusty spostrzegł w pobliżu jezioro, w którym właśnie słoń Jumbo zażywał kąpieli. Rusty podbiegł ku niemu i usłyszał przyjazne zaproszenie. Chcesz, to sprawię ci chłodzący prysznic. Z trąby słonia trysnęła ożywcza fontanna wody. Aha, mam dla ciebie wiadomość. Król Lew Grzywiasty dowiedział się, żeś przybył do naszej krainy i posiadasz przepiękny balon. Jego królewska mość chciałby obejrzeć tę cudowną rzecz. O, to się da zrobić, zaszczekał wesoło Rusty. Jest tu szybkonogi struś, który cię zawiezie do jego królewskiej mości, rzekł Jumbo. I zanim nasz piesek zdążył się pożegnać, już go unosił poprzez wysokie trawy długonogi struś. Wreszcie zbliżyli się do królewskiego pałacu na bezbrzeżnej pustyni. Król oczekiwał właśnie gościa. Jak się nazywasz? Zapytał król w lwiej, ale dla psa zrozumiałej mowie. I kim ty właściwie jesteś? Nazywam się Rusty i jestem zwykłym psem. Nigdy nie słyszałem o czymś podobnym. Rusty spostrzegł, że król w czasie rozmowy bez przerwy patrzy na balonik. Zaszczekał więc jak tylko mógł najgrzeczniej. Być może jego królewskiej mości przydałby się balonik. O, dziękuję bardzo, jesteś niezwykle miły, mój Rusty.
Musisz być głodny, zatem proszę cię na ucztę. I uprzejmy król powiódł na czele orszaku Rastiego do stołu, na którym znajdowały się prawdziwe psie smakołyki. Nie wypada tak długo być gościem nawet u tak miłego króla. Muszę czym prędzej wyruszyć w drogę, pomyślał Rusty i smacznie usnął. A gdy się ocknął, nie było już lwa ani pustyni. Rusty leżał na swym ulubionym dywaniku, z którego rozpoczął swą przedziwną wędrówkę.